Cześć dziewczyny, dzisiaj mam dla was filmik recenzjowy, coś w tym rodzaju. Postanowiłam go nakręcić, bo zupełnie przez przypadek nabyłam bardzo fajne produkty, produ produkty firmy Kobo. Jeżeli śledzicie mojego fanpage'a na Facebooku, to na pewno wiecie ile ich kupiłam. Taka malutka torebeczka, a taki duży paragonik. No, ale... Jestem zadowolona z zakupów, ponieważ na całą markę było 40%, więc mówię mnie raz. Raz można zaszaleć. No i patrzę, stoję przed tym regałem i mówię nie. Nie wierzę. One miały być dopiero 13. Patrzę, a tam są kredki do konturowania. Te piękne kredeczki do konturowania. I mówię... biorę Przetestuję, pokażę dziewczynom, no i wezmę trzy kolory, potem wracam do domu, patrzę, są trzy, ale nie trzy kolory. Nie wiem jak to zrobiłam, nie wiem w ogóle jakim cudem Moła popełnić tak tragiczny błąd, ale wzięłam dwie takie same kredki. Dwie białe, jedną brązową. Nie mam najciemniejszej, także przykro mi bardzo. Niestety, zrobimy dzisiaj dwukrytkowy tutorial konturowania. Ale za to zrobimy konturowanie głowy i klatki od razu. Mam dzisiaj super wielką, dużą koszulkę, żebyście wszystko mogły zobaczyć. Ale najpierw, oczywiście, nałożymy podkład. W mojej magicznej super ekstra torebeczki wyciągam podkłady. Też kupiłam je. Nie wiem, czy się sprawdzą, czy się nie sprawdzą. Zobaczymy w praniu jeszcze nie używane. Kupiłam dwa kolory: 201 i 203. 201 wydawał mi się odpowiedni dla mojej skóry, ale że nie byłam pewna, czy na pewno będzie dobry, i stwierdziłam, że jak mi się spodoba, no to pewnie go będę chciała używać później, jak będę opalona. Więc wziąłam też o dwa tony ciemniejszy żeby ewentualnie później je po prostu mieszać. Także najpierw sprawdzę, czy na pewno jest dobry. Sprawdzam nasz i nawet go nie widać. Tak dobrze się wpasował, że nawet go z kubańca nie widać. Uuu, ten jest ciemny. Yy, na pewno tak opalona nie będę. Nigdy się tak nie opalam. Ten już będzie widać. <grystanie> o! Jest duża różnica. Spróbujemy je pomieszać. Bo wydaje mi się, że jednak ten może być jaśniejszy, może być za jasny. Więc spróbujemy je pomieszać. Dwa kliki tego i jeden ciemnego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O. Jak to wygląda. Kluje jest dosyć płynny. Możecie zobaczyć, jak płynie o, po mojej ręce. jest efekt Ym, nie jest to podkład mocno krojący przede wszystkim ale ma bardzo ładny kolor nie wiem czy to będzie się kolor rozprowadza i po, przede wszystkim jest taka lekkość na cerze więc na pewno to będzie dobry podkład na lato ok czas na moje kredeczki to są naprawdę wymarzone kredki, ponieważ to. się sprawdza u mnie mega dobrze, pewnie po filmikach wszystkich widzicie, że, że tego używam prawie na okrągło, daje bardzo naturalny efekt, ale jedyną wadą tego jest to, że to jest w pudełku, nie wiem czy to widzicie, tu się czasami marzą kolory jedne z drugimi i trzeba to czyścić, Czys cz czyszcząc zabieramy trochę tego produktu i on się po prostu, no, marnuje. A kredki. Zupełnie inna sprawa. To z bliska wygląda to tak. Jeszcze nie otwieramy. Kolory ten biały. Wydaje mi się, że będzie bardzo porównywalny do tego. Zaraz się okaże. Tak jak myślałam. No i ten jaśniejszy brązowy, czyli ten, będzie porównywalny z tym, który też mam. Bardzo podobny ten jest delikatnie taki zimniejszy. No, no dobra. No to zaczynamy od twarzy. Najpierw zgarniamy włosy. Bierzemy brązowy. I zaznaczamy. Te miejsca, które chciałybyśmy, żeby były zmniejszone bądź zaznaczone bardziej. Kości policzkowe, jeżeli macie e, taką ochotę, możecie sobie tutaj e, nakreślić kształt nosa, żeby był troszeczkę węższy, tu pod ustami, żeby usta wydawały się troszeczkę większe. E. Teraz z białym. Nakreślamy wszystkie te linie, które chcemy, żeby były uwypuklone. Ogólnie to czuje się trochę jak postać z kreskówki. Teraz zbadujemy wszystko. Czas na dekolt Czasami mamy fajne sukienki, takie, gdzie nie, nie używamy ramionczek, tak? I wtedy nasze piersi zamiast iść tak i do tak. O tak. I wygląda się, jakby się tam miało albo nic, albo. cytki to. pępka Tak. I wtedy na takie okazje możemy sobie wykonturować. Bierzemy znowu ciemną kredkę. I podnosimy sobie swój biur do góry. To powoduje, że powstają takie jakby załamania. Tak, widzicie to? Ciach. I w tych załamaniach musimy narysować kreskę. Raz. I dwa. Jest równa, dobra. Teraz wyginamy barki. I tu, gdzie widzicie, że pojawiają się wkręsłości tak zwane, też rysujecie sobie brązowe. znowu ten sam biały, którym kontrolowałyśmy twarz. Znowu wyglądamy po z klękówki. I teraz albo pędzelkiem, albo gąbeczką, ja chyba to zrobię teraz pędzelkiem. Blendujemy wszystko. robisz to nie patrzę w lusterko bo się wybaczcie jeżeli coś będzie krzywo dobra jednak gąbka wkracza do akcji widać efekt, prawda? ale teraz, bo oczywiście nie będzie wyglądało tak aż sztucznie, ponieważ no to jeszcze musimy nałożyć puder, żeby po pierwsze nie umazać sobie kreacji u mnie koszulki, mojej siostry za co ona mnie pewnie zabije poza tym kamera też inaczej pokazuje jak, jak widzimy to w rzeczywistości ja akurat teraz pod ręką mam Coba Professional Translucent 4 Powder Stoję 101. No i delikatnie przyprószymy sobie i twarz i biegut. Moim zdaniem efekt jest super. Naturalny. Nawet na dekolcie ładnie to wygląda. Nie jest sztucznie. Zobaczcie, zmieniam ułożenie klatki. Garbię się tak i prostuję. Nawet na boki się mogę poprzekręcać i nie wygląda to sztucznie. Jak najbardziej, jeżeli chcecie je kupić, stójcie w kolejce pod sklepem od 8 rano, żeby je dostać. Bo są naprawdę, naprawdę. Żeby nie powiedzieć brzydko, mega świetny. Nie mogę ocenić ten produkt śmiało 10 na 10. Wy, jeżeli już go macie, albo będziecie miały i dopiero będziecie oglądały ten filmik, dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobał. Ostatnio kuleją bardzo subskrypcje. Każda subskrypcja to jest dla mnie kop motywacyjny w tym, jak żeby robić więcej filmików, więcej makijaży. Żeby zacząć na przykład robić takie recenzje jak dzisiaj, bo nigdy nie byłam do tego przekonana. Bardzo nie lubię swojego głosu w kamerze, także zawsze starałam się uniknąć właśnie tego, co robię teraz. Um, nie lubię tego, jak wyglądam w kamerze, bo wyglądam trochę dziwnie. Nie sądzicie? <laughs> Ale um, robię to dla was. I jeżeli wy mnie choć trochę lubicie, yy, podobają wam się choć troszeczkę moje filmiki, to yy, klikajcie, kciuki w górę, saby. Yy, no i komentujcie, bo komentarze dają mi dużo do myślenia, wiem co robię dobrze, a co robię źle, co mogę jeszcze poprawić. Także kciuki w górę, komentarze, subskrypcje i oglądajcie ten filmik. Enjoy!